<laughs> Oj tak, super.
Na tym marchewkę sobie
No to dzisiaj będę miał zajęcie film zrobić z tego.
zajęcie. Ładnie wygląda.
Ładnie, ładnie. Tak, Elu. <laughs> No super kozy. Ale marchewki nie wzięłaś. Zostały. A z wrażenia. <laughs> Oj. Troszkę nam ten Park Narodowy przeszkadza w prądzie, bo prądu nie mamy, ale ja sobie panele słoneczne założyłem i do, przynajmniej do monitoringu, żebym widział, co mi się dzieje, czy mi ktoś łazi po tym terenie. To w domu będąc w Warszawie, to widzę, co się dzieje. Ale znowu z monitoringiem, jak słońca nie ma, słońca nie ma wiatru, to prądu mi brakuje, to jeździmy i tak sześćdziesiąt kilometrów, sześćdziesiąt drugą i ratujemy ten monitoring.
A to,
No ale mieszkać możemy, bo tam jest domek.
a to jeszcze luty, zaraz przyjdzie słońce, będzie to
No, domek mamy holenderski, bo też z budową nic nie pozwolą, studni nie dadzą zrobić, ale mamy źródło.
Ale zbudował, ale fundamentów jak nie stawiasz, to pozwolą zrobić.
Jakieś źródło. No dlatego domek holenderski na kołach wjechał i mamy trzydzieści metrów, taki od razu.
No, tak. Tak, tak.
No dla starych ludzi to wymyśliliśmy, żeby się nie budować, wjechać domkiem. Podłączyłem, pozmieniałem żarówki takie energo, yy, które dużo brały na ledy i już.
No ale
I się żyje na tym, światło mamy. O kurczę, no ślicznie.
tak, to pod alpaki, wiatki i można postawić to czy z desek, czy z...
Poza trochę, tak. A jakieś źródlana woda, bo sąsiedzi mają stawy rybne.
No to,
To, to jest dobra woda, bo ryby, karpie, amury.
no to ja to specjalnie tu wykopałem, tu tam oni się kąpią, właśnie alpaki kąpią w stawie.
Aha. Aha, kąpią się tu.
O rany boskie, uwielbiają kąpić.
No a do czterdziestu metrów desek wykopać, będą się <laughs> kąpały.
I oni to tak robią, te alpaki to nie tak po całej łące, tylko swoje punkty mają.
Tak, wiem, wiem.
No, nie, nie.
Nie wszędzie, tylko w jedną i jedna czeka na miejsce i podchodzą, to się dowiedziałem z filmu właśnie, że coś takiego.
Tak. O, jak mamy dobrze.
Aha.
Otwierają.
Mm. No, wnuczki nie mogliśmy wziąć, bo ma jakieś dodatkowe zajęcia dzisiaj, ale zobaczy na filmie.
A jak jest wiatr, czy to jak latem, czy deszcz, to nie przeszkadza im, nie? To się ustawiają, nie, to ustawiają się do wiatru i nie, nic im to nie wieje, tyłem.
Tak, i, zim, i mrozu się nie boją. Aha. Tak. Ale daszek to się zrobi, daszek jakiś tam, żeby nie, nie wiało.
No tak.
Zresztą to, co wynajmujemy, to jest jeszcze takie trzy tysiące metrów i jest ogrodzone betonowym płotem naokoło. I tam jest zagajnik z brzózek, to można coś tam zrobić.
A, no tak.
Nawet wiatę jakąś taką w stylu, i myślałem, namiot wojskowy kupić, postawić, już będą miały gdzie wejść. Ech.
Jak latem to pod choinami, jak słońce, to wiedzą, gdzie się położą, bo cień jest.
Gdzie? Tak, a mamy trochę cienia, bo jest las.
No, a ja na zimę to jak im te gałęzie przycinam, to tak zajadają w tej zimie.
Mhm.
Tak.
Tak jak od tego ogrodzenia tam chyba do drogi, do tego słupa, to mamy mniej więcej taki las. Tam jest cień, że sąsiad konia tam stawia, to krowy wchodzą, w, te, w ten cień, jak jest lecie gorąco. A jak y, jest ładna pogoda, no to i cieplej, to łąk, na tyle łąk jest, że kurczę, nie widać, gdzie koniec, aż do Rawki, w tych takich meandrach Rawki. Żeśmy tak nam żonie się spodobało, że musieliśmy walczyć, żeby to kupić. Pomimo trudności, że park, nie park, dużo ograniczeń, ale do, po, dla powietrza.
No, no ale to w tej Warszawie pan, pan, cały ja tutaj jak przychodzę, ja w ogóle do domu tak nie chodzę, tu się kręcę, wiesz pan?
Okropnie, okropnie. Parki. Mhm, mhm. Ja się lepiej czuję już tu w Dolecku.
Wnuczek mi kupił ten zegarek, dwa tysiące kroków robię.
Aha. <laughs> Liczy krok.
Nie, przepraszam, dwadzieścia tysięcy robię. Od siódmej do, do dziewiętnastej.
Liczy wszystko.
osiemnaście. Rano y, obrządek jak robię, to siedem tysięcy.
O kur...
A to wodę, bo to barany, kozy, konie, wszystko tak.
No tak, tak. Wszystko razem. To się... Tak. Tak leży, to jest niziutka alpaczka.
No tak, to to na, na małego wysoko.
<laughs> A u mnie akurat taki mam model, że praktycznie wszystkie rzędy wchodzą, siedzenia wchodzą w podłogę, tylko zostaje kierowcy i tam pasażera z przodu i, i wchodzi wersalka. No to wtedy mam ponad dwa metry długości, szerokości.
No tak. To my jak Citroena mamy, to cztery sztuki wchodzą, nie tego Berlingo, nie?
Cztery wchodzą. Aha. No to myślę, że też będzie, nie będzie kłopotu. Tym bardziej takie maleństwo.
Ja mówię o dorosłych.
A tak, ale takie malutkie.
No, a dzieciaki to co?
Ojej. No i jakiegoś weterynarza będzie można gdzieś w okolicy sobie...
No to u nas jest
O...
Piaseczno.
Aha, i umawiać się, przyjedzie.
Takie są, że przyjeżdżają o każdej porze.
Mhm. O. <laughs> Tak.
Jak zobaczą psa, to od razu lecą.
Ojej. Tak, tak, tak.
Takie jak mały, jak wpadnie, to zadepczą.
Mm.
Idą jak konie, przodem kopytami od razu.
<laughs>
Chłopaki sobie chodzą po po murkach.
Tak. Słucham. No ja na razie...
Tylko się bawią.
A, widzę ją, widzę. Widzę ją. <laughs> To jest chłop.
Oba chłopczyki, ten tutaj
Oba chłopczyki, o. Elu, czyli te, tego chłopczyka białego.
tylko ten surya czarny słońce.
Aha. Dobrze.
No,
No pomyślimy, bo
tak, tak, oczywiście, ja tylko tacy.
<laughs> No dzisiaj to nawet od syna wziąłem na gaz, bo mamy taką gazownię, że tylko gotówkę, nie można kartą. A mam na karcie, znowu sklepy pozamykane, no gdzie ja będę szukał teraz, yy, żeby wypłacić z konta.
Nie, broń Boże, jeżeli dzisiaj to jak tam, jak idzie, jak podejdziecie
Nie umówimy się. Tak. <laughs> To targuję <laughs> dobrą cenę.
decyzja
Czyli wybrane już są. Ten chłopaczek i, i biały.
są białe.
no Boże,
Mhm. Nie, no to jak tylko tam parę groszy wpadnie, to zaraz dzwonię, przyjeżdżamy, spiszę.
mamy i
Dobra,
Ile z tysiąc złotych wystarczy zaliczki?
wystarczy, tak.
Wystarczy. Dobra.
dobrze, no to fajnie.
Co my tak robiliśmy, jak y, ja sprawdziłem tą działkę. Kurde, poniżej trzech złotych za metr, to co to za cena, nie? Ale się okazało, że my mamy jedną trzecią bagien, później rowy jakieś melioracyjne, w których stoi woda, ale woda się przyda, bo taka alpaka pójdzie i nawet można troszkę pogłębić, żeby więcej.
Tak, woda jest dobrze.
Jest, jest.
One, ja, a jak jest ciepło, to się kąpią.
Ale mamy górkę, gdzie jest las i tam sobie domek postawiliśmy.
Super. No.
Sołtys, sołtys powiedział, tam na tej górce,
Uwielbiają wodę.
No, uwielbiają wodę.
na tej górce może domek.
U nas wychodzą tutaj, też mamy
O.
Stronę się wypuszcza, bo tam ma...
taki staw, a szczególnie jak są upalne lata. Jak było takie lato, prawda, gdzie było naprawdę gorąco, chyba ze trzy lata temu i no, były te upały takie bardzo dokuczliwe, to ja im strasznie taką grobę ustawiłam
Mhm. Aha. Mhm.
Tak chodził sobie, to podchodzili.
tam. On chodził, a one się kąpały i to jest duża ulga dla nich, bo jest od razu ulga.
Aha. Mhm. Tak, tak, tak.
Edi, chodź się pokaż.
A on tylko obserwuje.
<laughs>
Przez te futro chyba moje, dlatego że ja pierwszy raz tak,
Patrzy tutaj, może myśli, że to lampart.
A może, bo
Tak,
może,
tam są
tak, Elu.
wie pan, bo mój pies,
pumy i lamparty w Peru.
Gumy, tak, tam ich pędzą i tak patrzy.
No.
jak mnie zobaczy, to tak szczeka.
No, czyli coś,
Aha.
Coś tu jest.
coś w tym jest, tak.
No nie pomyślałam, że
Może już może genetycznie mają, bo on się u nas
<laughs>
mają, Siedzą
urodził
Prawda? Ale
mogą jeść
No fajne.
jedzenie
One robią
człowiek.
Tak, wiemy także.
bardzo. Znajdują sobie, tak, znajdują sobie i starają.
Kolejka.
No przy tej ilości to one mają kilka kół.
Tak, tak.
Tak, nawet parę
Pogoda nam nie dopisała dzisiaj, no ale już my jedziemy, nie ma co czekać.
nie, kochani się
Tak, tak. I, i wie pan co? Telefon robi, ale najważniejsze jest to urządzenie, bo to jest stabilizator i się nie, nie trzęsie.
Nie trzęsie, tak.
A przecież stary dziadek, ja już mam siedemdziesiąty trzeci w lutym, kończę siedemdziesiąt trzy. To ja mogę się trząść i, i robiłem takie filmy, że trudno było. A, a to można chodzić z tym i on utrzymuje, bo tu, tu jest silniczek, tu jest silniczek, ma trzy silniczki, które robią stabilizację. I dziadkowi pomogło, niby tam siedemset złotych za taki stabilizator, a to chińszczyzna. I już pomaga staremu. <laughs> O Boże.
To
Ładnie, ładnie. On, on, w sensie, że to jest chłopak.
nie, no do września, do września chyba się bierze, bo ludzie
No tak, że czasem czekają.
No, bo to taka mała to nie terenie chodzi, bo
Tak, tak.
ale powietrzem sobie latają.
to jest, to jest wcześniej, a tamte to nic nie dopiero, wiecie.
No to poczekamy.
Poczekamy.
Września się
Tam sobie
Przygotujemy, bo my wszystko naraz robimy i grodzimy, i tam no, z tym prądem się walczy. I jeździliśmy, ale tak, elektryk, to znaczy zakład energetyczny nam dał.
no,
Mamy umowę pod, podpisaną.
To pobiegł. Zobaczcie,
A, super.
Pełna.
Pokazały nam, co potrafią. O, Elu.
Zobaczcie, jak mówi Suryja. Gunio mówi, że to wylony będzie, wylony.
Tak, nie, nie to.
<laughs> Aha.
Albo jak wiatr wieje, to tak
Teraz to mają
Ale to ten brązowy to jest Suri, tak? Nie?
To jest było tak, łokaj brązowy.
Ło- Aha, okej. Aha. No tak ładnie wygląda, żeby się mylił.
Który to ten czarny jest?
Aha, ten.
Te, które mają takie dłuższe włosy i te
Dłuższy.
Ten mały czarny z białą buzią?
Tak.
Ale Suri.
to jest sierść.
Aha. No to łokaje też mają ładną sierść, tylko krótszą, ale taką gładziutką mają.
Ale
Wartość, tak. Tak, do przędzenia.
jeszcze cięższa to jest ta
Aha. Dobrze.
Ta biała to tam stoi ta podatna.
Tak. Aha, czyli sól. <laughs> O, ho, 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 ho. Elu. A. Ojej, no super. Super.